E I zostaniemy tu jeszcze przez jakiś czas, przynajmniej dopóki jedna lub dwie, jakby to powiedzieć, niepewne sprawy nie zostaną wyjaśnione. Do tego czasu pozostaniemy na rozkazach mistrza Altaira in Taka rezygnacja z podążania własnymi ścieżkami jest irytująca, zwłaszcza gdy trzeba się podporządkować przywódcy zakonu. Który w podeszłym wieku posługuje się niejasnościami z taką samą bezwzględną precyzją, z jaką niegdyś walał mieczem i ostrzem. Ja jednak zostałem przynajmniej tajemniczony w tajemniczony wieku historii. Natomiast Mafeo, który nie miał tego szczęścia, robi się coraz bardziej niecierpliwy. To zresztą zrozumiałe, ma już dość mesjafu. Nie lubi przedzierania się przez strome zbocza, jakie dzielą fortecę asasynów od położonej dole wioski, a górska okolica niezbyt go pociąga. Jak mówi, należy do rodu Polo i po sześciu miesiącach spędzonych w tym miejscu zamiłowanie do podróży odzywa się w nim niczym wołanie przyzywającego ponędnej kobiety. Jest przekonujące, kuszące i nie dające się ignorować. Nie może się doczekać, by złapać wiatr w żagle, i wyruszyć ku nowym lądom, odwracając się do Mesjafu plecami. Szczerze mówiąc, przez jego zniecierpliwienie, tylko niepotrzebnie się denerwuje. Altair jest o krok od wyjawienia nam wszystkiego, Czuję to. Dlatego dzisiaj oznajmiłem, Mafeo, opowiem Ci pewną historię, maniery tego człowieka. Czy my naprawdę jesteśmy spokrewnieni? Zaczynam to wątpić. Zamiast przyjąć moją zapowiedź z entuzjazmem, na jaki wyraźnie zasługiwała, usłyszałem westchnienie. Mógłbym przysiąć, że tak było, choć może rzeczywiście po prostu zabrakło mu tchu w słonecznym skwarze, a następnie dość poirytowanym tonem zażądał. Zanim to zrobisz, Nikolo, może byś mi powiedział, o czym jest ta historia? Też mi coś. Tak czy inaczej, to bardzo dobre pytanie, bracie. Odpowiedziałem i zastanawiałem się na tym czasie naszej wspinaczki po majestatycznym zboczu. Ponad nimi na wzniesieniu majaczyła ponuro Cytadela, sprawiając wrażenie wyciosanej wapiennej skaly. Uznałem, że to opowiedzenia w mojej opowieści potrzebują idealnej scenery, a nie istniała lepsza od fortecy mesja imponujący zamek o licznych wieżach otoczonych przez połyskujące rzeki kurujący nad znajdującą się poniżej tętniącą życiem wioską ulokowany w najwyższym punkcie doliny Orentesu, oaza spokoju, raj. powiedziałbym, że to opowieść o wiedzy. zdecydowałem w końcu jak wiesz, asasin oznacza po arabsku strażnika. A zasyni są strażnikami tajemnic, a strzeżone przez nich tajemnice dotyczą wiedzy. Zatem, tak, z pewnością zawsze, jak ktoś nadzwyczaj z siebie zadowolony. Będzie to opowieść o wiedzy. W takim razie obawiam się, że jestem umówiony. Doprawdy? Bez dwóch zdań, z przyjemnością oderwałbym się od moich studiów Nikolu ale nie mam ochoty na ich mimowolne poszerzanie uśmiechnąłem się szeroko historię którą opowiedział mi mistrz na pewno chciałbyś usłyszeć to zależy w twoich ustach nie brzmią szczyku nieporywający sam mówiłeś że gdy idzie o twoje opowieści najbardziej lubię w nich to co krwawe tak mafeu uśmiechnął się Półgębkiem. No cóż, masz rację, tak właśnie jest. Tego również ci nie zabraknie. Koniec końców, są to opowieści o wielkim Altairze Imbilachadzie. To historia jego życia, bracie. Uwierz mi, nie pomija ona żadnych wydarzeń, a podczas wielu z nich dochodziło do rozlewu krwi. O czym się z radością przekonasz. W tym czasie dotarliśmy do barbakanu, w zewnętrznej części fortecy. Przeszliśmy pod cieniami bramy, minęliśmy posterunek straży i ponownie zaczęliśmy spinaczkę, zmierzając do wewnętrznego zamku. Przed nami znajdowała się wieża, której kwaterował Altair. Odwiedzałem go tam przez wiele tygodni i spędziłem nie niezliczone godziny, słuchając urzeczonych podczas gdy on siedział ze splecionymi dłońmi i z łokciami opartymi na poręczach wysokiego krzesła i snuł swe opowieści, a jego oczy były ledwo widoczne pod kapturem. Ja zaś miałem coraz silniejsze poczucie, że nie opowiadam mi tych historii bez przyczyny, że z jakiegoś niepojętego jeszcze dla mnie powodu zostałem wybrany, by ich wysłuchać. Kiedy Altair nie był zajęty opowieściami, pogrążał się w księgach i we wspomnieniach. Czasem długimi godzinami spoglądał przez okienko swojej baszty. Pomyślałem, że teraz także tam będzie. Kciukiem przysunąłem do tyłu mój kaptur i ocieniłem oczy, by móc spojrzeć w górę. Na wieżę. Nie dostrzegłem na niczego poza wyblakłymi od słońca kamieniami. Czy on nas teraz przyjmie? Przerwał moje rozmyślania Mafeo. Nie, nie dziś. Odparłem i wskazałem na basztę na prawo od nas. To tam się wybieramy. Mafeo skrzywił się. Wieża obronna była jedną z najwyższych w całym zamku, a na jej szczyt wiódł przyprawiający ozarwutkowy ciąg drabin, z których większość wyglądała tak, jakby potrzebowała gruntownej naprawy. Uparłem się jednak i zasknąwszy koniec swojej tuniki za pas, poprowadziłem mafea na pierwsze piętro, potem na kolejne, aż wreszcie dotarliśmy na samą górę, stamtąd rozejrzeliśmy się po okolicy. Mile skalistego terenu. Rzeki przypominające naczynia krwionośne, wysepki ludzkich osad. Następnie spojrzeliśmy na Mesja, na fortece, na Plat i zabudowania wioski położonej poniżej. Na drewnianą palisadę stanowiącą zewnętrzną linię fortyfikacji oraz na stajnie. — Jaka to wysokość? — zapytał Mafeo, nie mogąc zapanować nad drżeniem głosu. Niewątpliwie odczuwał silne porywy wiatru, a ziemia z tej perspektywy wydawała się bardzo. Bardzo odległa. Ponad 30 sążni, odpowiedziałem. Wystarczająco wysoko, by asasyni znaleźli się poza zasięgiem wrogich łuczników na dole oraz by sami wciąż mogli zasypywać ich strzałami i innymi pociskami. Pokazałem mu otaczające nas z każdej strony otwory. Dzięki tym kurdycjom. Mogli rzucać na wrogów kamienie albo olej, wystarczyło użyć tego. Drewniane platformy wystawały poza zewnętrzną linią muru. Podeszliśmy do jednej z nich i trzymając się wspólników po obu stronach, pochyliliśmy się, by przez otwór platformy spojrzeć w dół. Dokładnie pod nami mur baszty dochodził do samej krawędzi klifu. Poniżej zaś lśniła rzeka. Krew odpłynęła z twarzy Mafea. Cofnął się o krok ku bezpiecznej podłoce paszty. Zaśmiałem się i zrobiłem to sam. Prawdę powiedziawszy, uczyniłem to tym chętniej, że sam czułem lekki zawrót głowy i mdłości. – Właściwie po co nas tu sprowadziłeś? – spytał Mafeo. Po to tutaj zaczyna się moja opowieść odrzekłem i to na wiele sposobów to właśnie stąd straże dostrzegły wojska najeźdźców wojska najeźdźców tak. Armię Saladyna przybył tu, aby oblegać Mesjaw i pokonać asasynów. Było to 80 lat temu pogodny sierpniowy dzień zupełnie taki jak dzisiaj.